Siemano, witam kolejny odcinek G cztery. No i co, coś sobie podziałamy. Prezenty na początek, które się nie ładują. Ok, kod Rafikos, e, jak sobie użyjesz, masz dziesięć procent bonusu nawet do wpłaty. Przy wpłacie możesz dostać też prezent. Jak widzicie, nasz już pierwszy odebrał, także no, twoja kolej, nie? E, takie są fajne skinki, dosyć drogie. Mm, takowe prezenty możecie zgarnąć. Kod Rafikos, różne metody płatności, skinami masz natychmiastową wpłatę, co od razu możesz sobie otwierać. PogChamp, dobra, lecimy, co? Yy, nie mam pomysłu szczególnego na dzisiaj. Tak testowaliśmy tryby, na pewno Underdoga robiliśmy, Terminala też chyba. Point Rush na pewno. W sumie wszystkie praktycznie przetestowaliśmy. Może ten Crazy Rush? Hmm. To działa na tej zasadzie, że... E, czekaj, <laughs> jak to działa? A no tak, tutaj im masz mniej punktów, tym lepiej. Więc może taki underdog. A dawaj, zobaczymy. Zobaczymy, co się tu będzie działo. Bierzemy sobie od droższych. Napiszcie, co tam u was, jak tam życie leci. To czy płynie się, czy też płynie, coś tam. Dobra, ej, training. Nie, mam wrażenie, że niektóre te graficzki poodświeżali. Znaczy, no na, na pewno, ale że, że w ostatnim czasie, nie? Albo już dawno nie otwierałem wybranych skrzynek i tak mi się tylko wydaje, jest taka szansa. Dobra, bitwa na dużą ilość, nie ukrywajmy tutaj skrzyneczek. Zobaczymy, co się będzie działo, napiszcie, co tam u was. Jak żyćko leci, kiedy wy to widzicie? Wtorek. Wtorek, wtorek, ja niewyspany. Jutro chyba też będę niewyspany, znaczy na pewno będę jutro też niewyspany. Więc nagrywam odcinek i <laughs> idę się chyba skłaść, spać. Także no... Hmm. Tak to jest, starość nie radość i tak dalej, tego typu. Bot Pewor tymczasem. Co to jest? O ja cię, ty dobrze, dobrze, sorry, zapomniałem, że jesteśmy w Crazy Rushu. Także jak najbardziej, niech, niech on sobie zgarnia te punkciki. Niech dostaje, tak, takie świetnie, początek jest idealny, nie? Jest początek świetny, o, oj kurde, szkoda, takie najbardziej boli, że o osiem groszy. No ale niech będzie, dobra, ty, to może być naprawdę fajna bitwa. Takie mam wrażenie, odczucie, wizję. No nie, no pięknie. Pięknie, naprawdę. Mam wrażenie, że przegraliśmy prawie każdą rundę. Remisik. No jeszcze, nie no, teraz tak szczerze ciężko, że będzie to przegrać. Naprawdę ciężko będzie to przegrać. Mam wrażenie, że mamy taki zapas punktów, że nie wiem, co by się musiało tu wydarzyć. Rem-, remisy też nas, też są na propsie, bo po prostu no ma przewagę. Znaczy, no, także git.
W ogóle ten Pewor wygląda jakoś giga młodo na tym awatarze. Nie macie takiego wrażenia? No, ja mam osobiście. Oj, cztery grosze, ależ boli takie coś. No, bez kitu. Dobra, pięknie. No, już raczej nie do, nie do przegrania. Tylko nagle przestały te drogie skiny jakoś lecieć. Żeby, żeby to nie było tak, że wygramy, ale w sumie na końcu to, to nie będzie nawet wartość bitwy, nie? Mam nadzieję, że nie, że jeszcze coś tutaj się pojawi, zwłaszcza, że no tutaj już dro- najdroższe skrzynki, dużo droższe niż te, co otwieraliśmy przed chwilą. Ja cię. Dobra, wygrać już wygramy na pewno, tylko daj coś droższego. O, fajnie, w miarę. Nie ma tragedii. Dawaj ten Sweet, Sweet, Sweet sixteen w ogóle? Co to za nazwa, Sus? Nie. Jak trzynaście trzynaście? Ty, to my chyba inną bitwę oglądaliśmy. Jak trzynaście trzynaście. Jak było dwadzieścia rund swoją drogą. Ty, to chyba to inaczej działa jednak niż mi się wydaje. <laughs> What the hell? Ale lipa. A, bo jeszcze remisy. Ty, no co jest? Co, co my to za różną bitwę w ogóle oglądaliśmy? Jak remis? Nie, no teraz jestem bardzo niepocieszony, szczerze wam powiem. To, co się wydarzyło tu, to jest... No głowa mała. Też taki zmulony jestem, wybaczcie, ale no mówię. Snu nie było wiele, dawaj Pinkiego. Snu nie było wiele dzisiaj. Moje jedyne marzenia to właśnie już porobić rzeczy, które zrobić muszę. Jeszcze popakuję paczuchy. I wiesz, spanko, mmm, spanko. O dwudziestej drugiej w ogóle po-, posrane, nie pamiętam kiedy tak szedłem spać. Oj, źle, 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 źle. Dobrze, źle, źle, jak dwadzieścia, no. Teraz musiałbym trzy pod rząd przegrać. Dobra. No, dawaj, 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 dawaj. Ja cię, co to my... Nie, no nie, nie, ja chyba będę skakał. Będę skakał. O, ja pieprzę, słabo mi. Ty. No. Tak, tak. tysiąc dwieście. Nie wiem, nie wiem, mam wrażenie, że te tryby mnie nienawidzą. Każdy tryb oprócz zwyklaka mnie nienawidzi. Ale co ja im zrobiłem tym trybom? Masakra jest, masakra jest straszna. Ostatnią bitwę walniemy. Dawaj na czterech. Crazy Rush. Przywołaj boty, no i zobaczymy.
Zobaczymy, co jest z papem. Pewor, powrót. Wielki powrót. trzydzieści dwa. Może będzie wielka zemsta. O, dobra. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie, dobrze. No teraz się wszystko okaże, nie? Dajcie coś wygrać, no, na tym odcinku. Chyba się udało, ale to... Nie? <laughs> I dwieście czterdzieści. <laughs> Kod Rafikos, nara.